Dzień dobry Wam, dzień dobry. Mam nadzieję, że u Was lepszy poranek niż u mnie. Ciąg dalszy narzekania. Nie mam z czego się cieszyć aktualnie. Od wczoraj mam gorączkę. Mam stan zapalny.
Nie na gorąco.
Mm, mam stan zapalny. Zrobiła mi się jakaś wielka plama przy, mm, przy bliźnie. Taka czerwona, sino, różowo-czerwona. Boli. Także stać nie mogę. Piecze.
A dzień dobry, kochani.
O, ale przynajmniej ta pani ma humorek.
<laughs>
<laughs> Tak, uważaj, uważaj, Tosiu, żebyś nie spadła.
Kilka sisek mamy.
Ty! Tośka!
<laughs> I piję mamkę, mamy syska.
Jezu. Tosiu. Tosiuli.
<laughs>
Tosiu, ale już spokojnie, dobrze? <laughs> Grzecznie bądź.
Wow. Ma.
Udawaj, że jesteś grzeczna. No więc e, tak. Więc dzisiaj na Cito jadę do mojego lekarza. Będziemy robić cerpę. Miałam mieć ściągnięcie szwów, bo pytacie się właśnie, jak tam szwy. Nie ściągnięte zostały przez to właśnie, co tam się dzieje. No, więc fajnie. Zobaczymy jeszcze, czy ja w ogóle na święta, słuchajcie, wyjadę, bo plan był, że jedziemy. Ale nie wszystko, w sensie nie za wszelką cenę, o tak. Więc zobaczymy. Masakra, ale trzymajcie kciuki, bo ja już powiem wam. Ja już przestałam trzymać kciuki za siebie, ja już mam dosyć.
Dzień dobry, dzień dobry.
Już mam serdecznie dosyć, serio.
My Aniszku.
Ale miłego dnia wam życzę, żeby u was było lepiej, bezboleśnie.
Koń, ale będzie jest.
I już mówiłam, szanujcie swoje zdrowie, <laughs> naprawdę. Ono jest tak ważne, tak potrzebne do funkcjonowania codziennego. Ja jak rano wstałam dzisiaj, mi się po prostu chciało wszystkiego, serio. Ja nie mam w ogóle energii do życia.